KlopBabcia. Trochę tu ciemno, prawda? Otworzę klopa, żeby przygotować tutaj moją klopową scenografię. Klop świeci. Dobra, otworzę światło, żeby zobaczyć, co to jest, bo ja nie wiem, co to jest. No, świeci nadal. <laughs> A może to krasnoludki robią sobie Sylwestra dzisiaj i święto swoje krasnoludkowe obchodzą. Dobra, nie będziemy im przeszkadzać. Zobaczę, co tutaj jest. A, światełka. Światełka. Na razie zabierzemy krasnoludkom światełka, może jeszcze się przydadzą, ale ja potem oddam światełka krasnoludkom, trzeba oddawać zawsze. Słuchajcie, mam nowy kalendarzyk. Kupiłam sobie nowy kalendarzyk na 2021. I to jest 49. kalendarzyk. Od momentu, kiedy w 1972 roku zaczęłam zapisywać w kalendarzykach codziennie to, co mi się przydarza. Różne były czasy, różne epoki mijały, a ja codziennie didu, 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 co mi się stało? Co robiłam? Gdzie byłam? Pierwszy wpis z mojego kalendarzyka z 1972 roku był taki. Sylwester u dzidziów. Tak. Dzidzie to byli moi przyjaciele. Irena i Robert. I jeszcze jest napisane spanie u dzidziów. No wiadomo, byłam na Sylwestrze, spałam u nich. Nic tu nie jest napisane. Oczywiście w ogóle nie pamiętam, z kim ja jeszcze ten Sylwester spędzałam. No ale dzidziowie, czyli dzidzie, Irena i Robert. Ostatnio chciałam ich odnaleźć na Facebooku, ale ich nie ma na Facebooku. Trudno. 49 lat to kawał czasu, nie? Także więc, dzisiaj jest ostatni dzień roku, który jest również zerowym dniem roku, bo minęło 366 dni, już minęło, a dzisiejszy jest zerowy, bo tak jakby go nie było, bo do końca zostało 0 dni. Dzisiejszy dzień trwa 7 godzin i 47 minut i jest dłuższy od najkrótszego dnia w roku o 5 minut.
Polskie przysłowie mówi, że na nowy rok przybywa dnia na barani skok. Więc ja czekam na ten barani skok, czekam na jasność, czekam na wiosnę, czekam na czerwiec, czekam na przesilenie letnie. A to mnie się najbardziej podoba. Aj, przepraszam bardzo, przepraszam, przecież na Sylwestra trzeba się przygotować. Ja mam maseczkę. Maseczka jest taka. No dobra, ale jestem sama, więc nie muszę chyba. Prawda? Aha, i jeszcze dzisiaj jest dzisiejszy dzień jest dniem bez bielizny. Ale ja się pytam, jakiej? Nocnej, dziennej, pościelowej? Nie, tego dnia nie obchodzę. Ja pod spodem mam, pod ubrankiem bieliznę, która jest w tym samym kolorze co ubranko, czyli czarna. Czarna bielizna. <laughs> Tak to u nas jest, Polacy. Czarna bielizna. Stary rok odchodzi, zgarbiony, biedny. Sam się wstydzi, że przyniósł takie obrzydlistwa nam. A teraz przychodzi nowiutki, gładziutki, młody, nietknięty, niezabrudzony. Aniołeczek nowy rok. I teraz życzę Wam wszystkim, robaczki, żeby ten rok był lepszy, jaśniejszy, bardziej kolorowy. Czyli generalnie szczęśliwego nowego roku. No, oddamy krasnoludkom ich światełka, nie? Niech tam sobie bawią się w tym klopie. Nigdy nie myślałam, że mam krasnoludki w klopie. <laughs> Życie jest bardzo ciekawe.